Nie było mnie dawno, przez 2 miesiące i kilka dni, ale z tego mam odcinek z Battle Clipów i zapraszam Was do oglądania. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam Was do oglądania. <laughs> Widzieliście to? Pierwszy. Drugi. I za reklamę się wyłączam. I gra się nazywa Battle Clip Crash. Nie da się reklamy. Dobra, widzowie, może nie robię cięć. Sorry, bo za te tam dźwięki aut i czegoś tam. Dobra. Kolejny. Teraz robimy, widzowie, na kor. Musimy się. Zapomniałem, nie można pomijać reklam. No to patrzcie, jak chociaż skacze. Dobra, zmieniam to. Teraz się uda na koło. No kurde! Teraz się uda, patrzcie. Jak tam wibruje to butelka, to ustać na korku. Zapomniałem, nie można. Ja widzowie, się troszkę. Dobrze. W tym czasie możecie zostawić łapkę w górę i suba, zobaczymy. Dobra. W końcu po reklamie. Popatrzcie. No było na... <laughs> Blokuję. Normalnie ustała. I teraz walka przeciwko czerwonym, a niebieskim. Tak.
Dobra, gramy dalej. Ale po co ja w ogóle to wziąłem? To w tym czasie musicie zostawić łapkę w... <laughs> Musicie zostawić łapkę w dół. Dobra, jeżeli film to ile trwa? 4 minuty, będzie trwał 10 albo więcej. <clears throat> Czemu tu nie można pomijać reklam na Pa? WNAFa. Koczyłem dziś po WNAFa. No kurde. Co? To przecież już... No kurde, znów ta reklama. Przecież ta reklama jest niepotrzebna. No, da się szybko ją pominąć na szczęście. O, widzieliście to? Jak ja bym mu tam butelkę na to postawił na korku, jak on na korku zrobił, to ja bym chyba padł. Ej, a można zrobić? Albo nie. 12 plus, tak? To ciekawe, co ja mam z tym zrobić. Powinno być 6 plus. Bo tę reklamę już oglądałem. Najpierw to było wtedy tak, dało się tu, jedno, drugie. No nie da się tak szybko tak skakać, jedno, drugie. Co? Zaraz się uda przejść tą szósta minuta. No nie będę tego ładować na odcinku. Jak tu mam odcinek, to jest najwięcej zawsze reklam. Pojawisz się kiedyś?
Dobra, przechodzimy i sorry za reklamy. Po co nic? O, widzieliście? Żartowałem, nic nie widzieliście. No nie, no proszę, ja muszę go wziąć. Jak nie, to przegram. No, na korek mi się udało. Nie da się pomijać. Więc widzowie, wybierzemy na odcinku jeszcze jedną grę, która ta gra będzie to. Nie da się. Nie będę grać. Dobra, widzę. No muszę, ja nie. No. Dobra, jest. Nie, ten odcinek nie trwał 10 minut, bo tyle reklam, że masakra. No, wchodzimy tutaj. O, nawet mieli reklamy jedną na odcinku. O, włączymy reklamę, włączymy reklamę. Co jest? No czemu to? Nie. Na korek zrobił. Chyba cię fajne. No ciekawe, że zrobił na korek. Kto pamięta? Dobra, widzowie. Ostatnia gra. W sumie to już jest po ostatniej. I jeżeli ten film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i to do tego momentu piszę 1, 2, 3. Mam nadzieję, że wcześniej nie wyłączyliście. Piszę 1, 2, 3, ten dam mu serduszko, pa.